Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, witam w kolejnym materiale. Dzisiaj sobie zobaczymy ten oto okręcik. To jest, słuchajcie, Irian. Irian z trollowskimi torpedami. Irian rzucony na dziewiątki, czyli widzicie dziewiątki, siódemki oraz ósemki. Tutaj ten okręt dysponuje torpedami, które mają zasięg trzynaście i pół kilometra. To są torpedy deep water, czyli głębokowodne, mówiąc po polsku, co oznacza, że możemy nimi torpedować krążowniki, pancerniki oraz, oraz lotniskowce. Oczywiście trzynaście i pół kilometra zasięgu to jest naprawdę fantastyczna sprawa, zwłaszcza że mamy tutaj kamuflaż, który powoduje, iż my wykryci pozostajemy na dystansie dziesięć przecinek osiem dopiero, więc można tymi torpedami rzucać, będąc niewykrytym, tak jak niszczycielem. Do tego, jak widzicie, mamy sondę hydroakustyczną, do tego mamy torpedo Reload Booster, czyli można dość szybko te torpedy przeładować. Jeżeli jest szansa, to najlepiej jest strzelić z jednej, z drugiej burty i dopiero wtedy użyć tego Reload Boostera, tak aby można było, aby można było tych torped użyć jak najwięcej. No dobra, zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Mamy po trzy niszczyciele. W tym momencie każdy z niszczycieli z naszego teamu zachowuje się, można powiedzieć, prawidłowo, próbuje przejąć kapa lub go zblokować. Oczywiście trzeba uważać na radary. Tutaj Donskoj myślę, że może być groźny dla Z dwadzieścia trzy. Kolega Srajboy, jak widzicie, przemieszcza się w kierunku kapa A. Jeszcze nie wiem, jaki ma tutaj plan, co będzie chciał zrobić, co będzie chciał w tej bitwie tutaj osiągnąć, na jakich celach tutaj postanowi się skupić. Widzę, że w tym momencie spogląda sobie tutaj na Scharnhorsta, no i poszła pierwsza salwa w kierunku tej jednostki. Tutaj jeszcze mamy Władywostok gdzieś nieopodal, jest tam Lojang. Zobaczmy, czy nasz Mińsk będzie w stanie tego Lojanga zatopić, czy on go będzie chciał taranować, czy on go będzie chciał storpedować. Bardzo mnie to interesuje. Tam się ciekawe rzeczy na tym kapie A, jak spojrzycie na minimapę, dzieją. Mińsk zatopił tutaj wrogą jednostkę, no i teraz sam został zatopiony. Prawdopodobnie już chyba nie miał więcej torped, tak aby tutaj zrobić jakąś większą krzywdę Alzacji. Tego kapa A nie udało się przejąć. Oba niszczyciele na kapie A zostały wyeliminowane. W związku z tym być może będzie można zrobić tutaj próbę podejścia podejścia do tej Alzacji, do Zary, gdzieś tam rzucić torpedy, pozostając nadal niewykrytym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie szesnaście trafień, siedem tysięcy czterysta obrażeń, więc tych obrażeń i trafień, zwróćcie uwagę, naprawdę jest niewiele. Prawdopodobnie za chwilę będą tutaj rzucone przez kolegę torpedy. Teraz pewnie odwróci się na drugą burtę, być może z drugiej burty będzie chciał tymi torpedami rzucić. Zobaczmy, czy no tutaj kapitan Alzacji będzie na tyle nierozsądny, aby spuszować. Może tak się zdarzyć, ponieważ no, on ma świadomość tego, że nie ma już tu w dyspozycji niszczyciela z naszego teamu, co może powodować chęć tego, że będzie ten kapitan próbował tutaj, moi drodzy, popchnąć na przykład tego Donskoja, który jest wyspotowany. Niestety nie, zobaczcie, dzieje się zupełnie inaczej. Władywostok wspólnie z Alzacją wchodzą na kapa Alfa. No i teraz prawdopodobnie tutaj ta Zara się wbije. Nie wiem, czy nie warto by było spróbować z pepeków tutaj do niej strzelić. Ona dopiero teraz będzie prawdopodobnie przyspieszała. Ja bym tu próbował z pepeków, bo ona była ładnie burtą ustawiona. Zdziwił się kapitan tego okrętu. No teraz oczywiście już trzeba strzelać z obeków, bo kątuje nam ta Zara. Natomiast no, te dwie salwy można było z pepeków spróbować oddać. Te pociski lecą dość płasko z Iriana, podobnie jak z Kutuzowa, więc one na takim dystansie już dwunastu kilometrów przeciwko lżej opancerzonym krążownikom bywają dosyć efektywne. No ale myślę, że za chwilę tej Zary tutaj nie będzie. Właśnie Donskoj strzelił z pocisków przeciwpancernych i zakończył żywot kapitana tej jednostki. No a Srajboy będzie mógł tutaj się wykazać w okolicy Kapa Alfa. Być może uda mu się storpedować których, któryś z tych pancerników. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Torpedy przed nami!
Zobaczymy, gdzie postanowi popłynąć kapitan Władywostoku. On jest teraz wyspotowany, on wie, że jest na nim jakiś tutaj celownik. Zobaczcie, teraz dość odważnie i niespodziewanie wypłynęła w tym momencie Alzacja. Ta Alzacja strzeliła do Donskoja. Oczywiście ona teraz chyba będzie odkręcać lub zwalniać. Z tej pierwszej salwy nie dostała torpedy, ale jakieś torpedy dostanie z tej drugiej salwy.
Alarm pożarowy!
Ile tych torped tutaj wpadło? No wpadły dwie, ale ona już jest tutaj dość mocno sponiewierana, także nie zdąży tu prawdopodobnie na nas dział obrócić. Za chwilę pewnie uda się ją, moi drodzy, zatopić. Trzeba jak najszybciej oddać salwę, aby przeciwnik nam tutaj nie zrobił jakiegoś psikusa. No, Lion tutaj dziewiątotierowy postanowił zadziałać. No a my teraz rzucamy kolejne pięć torped. Ten Torpedo Reload Booster został uruchomiony. Władywostok robi nam prezent, stoi w jednym miejscu. Mamy dewastujące uderzenie z jednej salwy torped. Zatopiliśmy ten pancernik w całości. Trafiło aż pięć torped, czyli wszystkie, które były wypuszczone z salwy. Także bardzo spoko nam tutaj polosowało. No i teraz będzie trzeba spróbować zrobić tak, aby albo uniknąć tej do Georgii, albo jej nie sprowokować, żeby do nas zaczęła strzelać, ponieważ Irian to jest okręt no, filigranowy, taki z bardzo słabym pancerzem i w zasadzie z takiego dużego kalibru, jakim dysponuje Georgia, no to trzeba mieć świadomość, że możemy bardzo szybko zostać tutaj przez takiego przeciwnika zatopieni. Zobaczymy, jak Sryboy rzuci te torpedy. Na razie Georgia obraca w naszym kierunku działa. Oczywiście, żeby być mniejszym celem, trzeba się ustawić tutaj jak najbardziej dziobem, ale zobaczcie, i tak przyjęliśmy piętnaście tysięcy obrażeń. No, jak się ma czterdzieści tysięcy H P-ków, to nie jest zbyt przyjemna sprawa, ale mamy w tym momencie drugiego fraga. Znowu trafiły trzy torpedy. Te torpedy, jak widzicie, są naprawdę bardzo, ale to bardzo skuteczne, wydajne. One mają wysoką alfę. Już zadaliśmy sto trzydzieści dwa tysiące obrażeń. Tych torped trafiło dziesięć. Myślę, że jeszcze jakieś torpedy, z tego co pamiętam z podsumowania powtórki, powinny trafić. Mamy znaczną przewagę punktową, mimo że przeciwnik tutaj przez dłuższy czas miał oba kapy, czyli kapa A i kapa B. Teraz te kapy próbujemy tutaj odzyskać. Oczywiście trzeba uważać, bo tu jeszcze strzela do nas Scharnhorst, strzela do nas Donskoj. My teraz strzelamy do, do drugiego Scharnhorsta. Być może uda się na nim zrobić fraga. Tak też się stało. To jest trzeci frag. No i jak już jest trzeci frag, no to powiem Wam szczerze, że oczywiście gdzieś tam pojawia się światełko w tunelu, jeśli chodzi o Krakena. Zobaczymy, czy nasz team będzie w stanie nam tutaj pomóc w tym, aby tych przeciwników zatopić. Gdzieś tam za plecami dalej mamy oczywiście Liona, mamy Richelieu, mamy Donskoja. Jest kolejny pożar, słuchajcie, zwróćcie uwagę, jest kolejny pożar na Scharnhorście, ale ten pożar został ugaszony. Mamy blisko sto sześćdziesiąt tysięcy obrażeń. Teraz jeszcze tutaj Donskoj również do nas próbuje strzelać salwę. Odpaliliśmy kolejną oczywiście do Atago. Tamte obrażenia w Atago wpadły naprawdę niewielkie. W tym momencie mamy spota. Nie wiem od kogo. Prawdopodobnie dlatego, że żeśmy strzelali. Tutaj jeszcze będzie szansa na to, aby spróbować storpedować tego Dimitri Donskoja. Ja bym tutaj już się szykował pod kątem tego jegomościa na Donskoju, ewidentnie tutaj z P P K-ami, bo to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. On na pewno będzie na dystansie ośmiu do dziewięciu kilometrów przyjmował od nas cytadelę, także dla mnie to by był tutaj cel priorytetowy, ten Dimitri Donskoj.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Niestety poszła salwa z obeków, kolegę nam zatopili. Zobaczymy, czy którejś z tych torped będą w stanie tego Donskoja dosięgnąć.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Mamy jeszcze wsparcie, mamy duży kaliber, zobaczcie, torpedki mkną w kierunku tego okrętu. On, jeżeli nie ma sondy hydroakustycznej odpalonej, to na pewno którąś z tych torped prawdopodobnie załapie. Zobaczcie, odkręca dokładnie na torpedy. One są wykrywane bardzo późno, dlatego na pewno załapie się na jakieś torpedy tym Donskojem. Przyjął dwie, w tym momencie zrobiło nam się sto dziewięćdziesiąt tysięcy obrażeń. Jeszcze widzę, pracuje zalanie, ale jest szansa trafić kolejnymi torpedami. Tu również będzie niespodzianka prawdopodobnie w ostatniej chwili. No, nawet nie było potrzeba, by te torpedy trafiły.
Wrogi krążownik zniszczony.
Mamy znowu dewastujące uderzenie oraz to tylko draśnięcie zostało do zatopienia tylko i wyłącznie Atago. Bitwa jest wygrana. Ja Was zapraszam na jej podsumowanie. A podsumowanie bitwy wygląda w ten sposób. Mamy ponad milion zarobku, sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące obrażeń, dwanaście ulokowanych torped, które zrobiły siedem zalań, dwa dewastujące uderzenia, do tego wsparcie, duży kaliber, cztery fragi, sto sześćdziesiąt jeden trafień pociskami artylerii głównej. Czy mamy jakieś przyjęcie bazy albo obronę bazy? Nie, nie widzę, żebyśmy to mieli. dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć expa bazowego to jest zdecydowanie najlepszy exp w naszym teamie. Zobaczcie, bitwa była oczywiście na dziewiątki, więc nie był, nie było to najlepsze losowanie. Jeszcze możemy spojrzeć, z pocisków odłamkowo-burzących zadaliśmy pięćdziesiąt jeden tysięcy obrażeń, do tego z pożarów wpadło ponad dwanaście tysięcy.
tych obrażeń, tylko trzy tysiące obrażeń wpadło nam z zalań. Z torped kolega uzyskał sto dwadzieścia cztery tysiące obrażeń. Myślę, że pepeki tu w dwóch sytuacjach przeciwko Donskojowi oraz tam wcześniej przeciwko Zarze byłyby bardziej efektywne niż obeki i warto rozważyć, aby w takiej sytuacji spróbować z tych pocisków przeciwpancernych postrzelać, zwłaszcza na tych okrętach radzieckich, tak jak Czapajew, jak Kutuzow i jak Irian, który jest powiedzmy bliźniaczą jednostką, jeżeli chodzi o World of Warships. osiemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy zarobku netto z kontem premium, to również pokazuje, że ten okręt zarabia całkiem nieźle. Moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się bitewka podobała, była naprawdę interesująca. Tutaj było dużo gry na małym dystansie, dużo prób uniknięcia tych dział wielkokalibrowych. Ja oczywiście się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne materiały.